Rafał Węsierski. Władca snów. Jaki piękny sen. A to co to? Hmm? Ach, tatku, żebyś ty wiedział. A cóż się stało?
Normalnie. Wir porwał mój sen.
Co ty mówisz, Antku? Wir porwał ci sen? No to bardzo nieładna sprawa. A czy pamiętasz, jak on wyglądał? Nieważne, mniejsza z tym. Obawiam się, że to zaczyna się chyba rozszerzać coraz bardziej. Bo ja obawiam się nawet o samego króla.
Naprawdę? Obawiasz się, tatku, o samego króla? Ale jak to?
Tak, mój Antku, właśnie tak. Co gorsza, mogą ludzie wystąpić przeciw sobie. Bardzo się tego obawiam. Co się stało, panie? Panie, co się stało? Gdzie jest moja żona? Twoja żona jest w ogrodzie, panie. A teraz, sługo, zostaw mnie samego. Tak jest. Powiedz mi, Klaro, czy nie widziałaś dzisiaj albo nie, nie słyszałaś niczego dziwnego dzisiaj w nocy?
Nie, a co?
No bo wiesz, wir porwał mój sen.
O wir? Jest Edward, pewien starzec, który coś o tym wie.
Naprawdę? Zatem ruszajmy.
Tak.
Dowiedzmy się, co on wie o tej sprawie.
Tak jest.
Naprzód, ruszajmy!
Za tobą lecę.
Ludzie, ludzie, uciszcie się! Nie bądźcie źli na siebie! Pomogę wam wszystkim! Nie kłóćcie się tutaj. Chodźmy na polanę, tam porozmawiamy. A teraz zapraszam wszystkich na, na polanę jeszcze raz. Uwaga, patrzcie! Król nadchodzi! Król nadchodzi!
Witam was, poddani, witam, witam was wszystkich. To ty jesteś Edward, prawda? Co wiesz o tej sprawie z wirem sennym? Drogi królu, może nam pomóc tylko czarodziej o imieniu Grimor. Tak, Grimor.
<laughs> O, witaj, Edwardzie, witaj. Czego potrzebujecie?
Wir senny.
A, wir senny, no właśnie.
Nie mogę was przenieść do krainy snów, snów, to tylko tyle mogę zrobić. No dobrze, no to ruszajmy zatem.
No tak, chwyćcie się czterej za ręce. Moi dworzanie, spokojnie, spokojnie, damy radę.
Królu, królu, no to pójdziemy razem. Królu, królu.
<laughs> No dobrze, czworo się chwyciło, dobrze. Manita, Firoza, Kalimberum, berum, bra. Pamiętajcie, dałem wam muszle w razie kontaktu, są magiczne. Aha, idźcie prosto przed siebie. Tylko cztery drzwi możecie otworzyć w krainie snów, pamiętajcie. Ale musicie znaleźć władcę snów, tylko on może wam pomóc. Do zobaczenia.
Oto wejście do krainy snów. Zatem ruszajmy naprzód. Oto właśnie kraina snów, moi drodzy. Widzicie te szeregi drzwi? A, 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 a nie wolno otwierać, znaczy, przepraszam. Yy, czarnoksiężnik pozwolił tylko otworzyć cztery drzwi. Reszta nie może więcej otworzyć. Musimy znaleźć drogę do władcy snów. Wydaje mi się, że tam prosto trzeba iść. Ktoś chce otworzyć jakieś drzwi?
Ja otworzę.
Antku, czekaj!
Ha!
I dum, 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 dum. No czemu to zamknąłeś? Piękna była to muzyka. No, Antku. No. Otwórzmy te drzwi. O! Nie idź za nimi! Stój, stój, nie, stój!
Straciliśmy tego jednego z dworzan króla. I co my mu teraz powiemy, he? O, patrzcie, zielone drzwi! To musi być wejście do pałacu władcy snów, czy też do jego krainy. Otwórzmy je! O, jakie ciężkie! Panie, przybyli goście. Czy mam ich zaprosić do sali tronowej? A, zaproś ich, zaproś, młodzieńcze. Ciekawe, kim oni są. A zresztą mniejsza z tym. Zaproś ich, młodzieńcze, zaproś. No, rusz. O, o, witajcie się. Dobra, dobra, władco snów, nie ma czasu na głupoty.
Dajcie sobie, siadajcie.
No dobrze. Edwardzie, uspokój się, nie czas wspominać nasze zatargi. Powiedzcie, moi drodzy, co was tutaj sprowadza? Chodzi o wir senny. Ach, rozumiem, wir senny.
Mm.
Tak. Chcę dowiedzieć się, kto to zrobił.
Obawiamy się.
Się tego wszystkiego, mówię wam. Bardzo się tego obawiałem. To pani koszmaru wysłała ten wir, aby kraść ludzkie sny.
Co?
Powiem wam, co zrobić, aby ją pokonać. Naprawdę? Dziękujemy zatem. Więc tak. Kiedy już będziecie na ziemi, jeden z was, albo jedna z was, no na ziemi tam jakaś dziewczyna zaśnie, powiedzcie trali, znaczy, przepraszam, powiedzcie ilab ilart, co od tyłu znaczy trali bali. To powinno pokonać panią koszmarów raz na zawsze. A teraz odprawiam was na ziemię. Witajcie, moi drodzy. Cisza, cisza tam tłumie, cisza. Ale, ale zaraz, było was czworo, wysłałem was do krainy snów. Gdzie jest jeden z moich dworzan? Niestety zniknął. Jak to zniknął? Królu wszedł do snu. Wszedł do snu, otworzyliście drzwi i wszedł do snu.
Snu.
On sam je otworzył.
No. Wyjrzył.
Niezdary. Tak, sam je otworzył.
Ja...
Ja was... Dobra, dobra, tylko spokojnie. On sam otworzył drzwi, tak? No dobrze.
Tak, właśnie tak.
A macie chociaż pomysł? Albo czy dowiedzieliście się, co to jest ten wir senny? To jest wir od pani koszmaru. <laughs> Dobrze, a macie pomysł, jak pokonać panią koszmaru?
Oczywiście, jak co?
Jak ktoś będzie spał, niech powiedzą ila bilard.
Dobrze więc.
Zgoda. Kogo uśpimy? E, mojego syna. Dobrze, niech to będzie twój syn. Zatem zaczynaj, Edwardzie, zaczynaj. Dobrze, zaczynam. A, ale proszę mi nie przeszkadzać, wasza wysokość. Dobrze. Antoś, dasz radę zasnąć? No dobrze, dobrze. Pomogę ci. No dobrze, a teraz powoli, a teraz powoli zaśnij. Bardzo dobrze. Jesteście gotowi? No, to uwaga. Śpi. Zaczynamy. Ilab, Ilard. Ha.
I wszystko dobrze się skończyło. Ale cóż, Antek stał się dorosłym mężczyzną i poślubił córkę króla. Tak mówią legendy. Czy to prawda? Sam nie wiem. Ale z tego co wiem, pani koszmarów nie zginęła na zawsze i miała jeszcze powrócić. Jak? No, tę historię opowiem innym razem. Do zobaczenia.